Jako trener kadry obecnie postanowiłem zorganizować taki mecz właśnie Polska-Niemcy reprezentacji kadetów właśnie w Myszkowie. Jest pięć przedwalk, młodzi adepci boksu właśnie pokazują swoje umiejętności. Natomiast w meczu będzie cały komplet trzynaście walk, bo trzynaście kategorii wagowych jest w kadetach.
Zmaganiom młodych pięściarzy przyglądał się między innymi Artur Szpilka, który mocno kibicował Polakom.
Dzisiaj wygrywasz, jutro przegrasz, ale to jest tylko, tak jak ja mówię, taka lekcja na przyszłość. Coś, coś się zrobiło źle, wyciągnąć wnioski do przodu. I te chłopaki mają przede wszystkim ile? szesnaście lat, czternaście lat. To są młodzi chłopcy, którzy przede wszystkim już ukierunkowują swoją drogę. To jest mega fajne, mają za sobą ludzi, mają, czasy są zupełnie inne, nie tak jak my, że to było dużo ciężej. Dzisiaj to wszystko e, inaczej wygląda. Dzisiaj promotora pozyskać w boksie zawodowym to też nie jest jakiś problem. To wszystko ma naprawdę fajne, fajne struktury, dlatego trzymam za nich kciuki. Jest kilku fajnych chłopaków i przede wszystkim mam nadzieję, że skopią Niemcom tyłek.
Polscy kadeci byli górą w rozegranym meczu. Świetnie z rywalem poradził sobie trenujący od trzech lat Jakub Straszewski.
Jestem kadetem, drugi rok kadeta. Myślę, że ten rok jest dobry. Moje nastawienie dzisiaj, no wiadomo, żeby wygrać. Myślę, że nie ma czym się stresować, będzie wszystko dobrze.
Czy dotychczas jakieś e, sukcesy w walkach są na twoim koncie, gdybyś naszym widzom o nich opowiedział?
Yy, czy moimi sukcesami? No, na pewno największym sukcesem jest yy, sprzed roku wicemistrzostwo Polski i wyjazd yy, jako pierwszy rok kadeta na Mistrzostwo Europy też z kadrą właśnie do Rosji, do Anapy, gdzie w ćwierćfinale w walce o medal przegrałem trzy dwa z Chorwatem.
Dobre nastawienie przed walką nie opuszczało Łukasza Perkowskiego, który ostatecznie pokonał swojego rywala dwa do jednego.
Jesteśmy tu już od dwudziestego trzeciego kwietnia, mieliśmy tutaj sporo treningów, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, więc myślę, że wygramy ten mecz.
E, A jakieś sukcesy, jeśli chodzi o tą dyscyplinę? No pięć lat trenujesz, więc na pewno coś tam e, się udało fajnego już wywalczyć.
Tak, w dwa tysiące siedemnastym roku miałem Mistrzostwo Polski Młodzików zdobyłem, a rok temu zdobyłem pierwsze miejsce na Pucharze Polski.
Artur Szpilka w rozmowie z nami podkreślał, jak istotną rolę w kształtowaniu młodych bokserów mają trenerzy.
Boks to nie jest tylko Trening walki, ale przede wszystkim mentalności do tego życia, jak oni mają wchodzić do tej walki, jak oni powinni być zmotywowani, jak, jak, jak to wszystko powinno wyglądać, także, także to jest, to jest, to jest, to jest bardzo ważna rzecz. To nie jest tylko sztuka walki, jeśli chodzi o tarczę, lewy, prawy, tylko mentalność, jak oni mają tam wejść, oni mają tym żyć. Trener przede wszystkim jest takim ojcem tego sukcesu i to jest bardzo ważne, na kogo trafią. Szocik w boksie przeżył wszystko, byłem z nim na kilku zawodach, kilku mistrzostwach Europy, także na kwalifikacjach olimpijskich, także ten chłopak widział w boksie wszystko, prawda? I na pewno będzie mógł pokazać co chłopakom wszystko, co, co, co potrafi.
Młodzi pięściarze dostarczyli kibicom i zaproszonym gościom wiele sportowych emocji. Wsparcia finansowego na organizację międzypaństwowego meczu bokserskiego Polska-Niemcy udzieliło miasto Myszków. Środki zostały przekazane w ramach konkursu na dotację dla organizacji pozarządowych.